Cześć. Cześć. Generalnie to nigdy nic nie mówię i nigdy nie komentuję zawodów. No i właśnie sobie pomyślałem, że jak mam dużo czasu i wracam z Poznania, to sobie mogę pozwolić na takie refleksje. No, ostatecznie zająłem drugie miejsce. To super, bo myślałem, że będę nawet czwarty albo dalej, nie? Bo 4 miesiące nie jeździłem, więc pomyślałem sobie, zanim dojdę do formy, to minie kupę czasu. No to sobie pomyślałem, że dobra, zobaczymy, jak to będzie. No i pierwsza sesja strasznie słabo, stres w ogóle przeżywam mega. To jest niesamowicie, to człowiek zardzewieje strasznie, jak ktoś 3-4 miesiące się nie ściga, jeździ po mieście 50-60 na godzinę maksymalnie, hybrydą w ogóle, gdzie trzeba odzyskiwać energię, trzeba zwalniać odpowiednio wcześniej, żeby wiadomo, ekonomicznie było, nie? Także tutaj, no i plus jeszcze jazdy z kursantami 30 na godzinę bardzo często, także to jest drugi aspekt, nie? Natomiast no i teraz jak już, tak powiem, no przyszedł ten dzień, gdzie chciałem wreszcie się pościgać, to pierwsza sesja, tak jak mówię, bardzo bojaźliwa, bardzo trudna dla mnie. No i druga już trochę lepiej, powiem tak, że troszkę nabrałem wigoru, rozgrzałem się, prawda, już nie, bo też generalnie ślisko było w pierwszej sesji, więc w drugiej sesji już było trochę lepiej, wiadomo, więc też sobie można było pozwolić na szybszą jazdę, nie? Na większe szaleństwo, nie? Ja tam generalnie nie szaleję, nie? Także tutaj, no, szczególnie na początku, nie? Nie szaleję, no potem jak się rozkręcę, to trochę bardziej szaleję, więc tutaj w drugiej sesji było już trochę, już było lepiej, już było 5 sekund szybciej, bo miałem 1,54 miałem w pierwszej sesji, w drugiej miałem 1,49, więc już myślę, super, dobrze, nie? W trzeciej sesji tragedia, 1,50, 1,51, dlatego że zaszło słońce, nie, około 12, 13, czy w ogóle przerw długo, dużo było, więc człowiek ostygł, wszystko ostygło. Tor tak samo i niestety opony nie trzymały, tył się ślizgał, więc bardzo, bardzo było, dużo gorzej było niż w drugiej sesji, więc myślałem, no tragedia. Potem po tej trzeciej była następne jakieś tam problemy, ktoś miał na drodze i znowu godzina przerwy. No i w końcu pomyślałem sobie, założę sobie te miększe opony, na przód średnią mieszankę M20 Michelin, na tył miękką mieszankę S10, bo zaczynałem na twardej z przodu i na średniej z tyłu, więc teraz założyłem średnią do przodu, a miękką do tyłu. To tak prosto, linijnie, tak powiem. No i od razu w czwartej sesji bo otarłem się o rekord, czyli wyrównałem prawie że rekord toru, rekord toru właściwie moja Meganka w tej konfiguracji jest rekordzistą tego toru, więc 1:47.9. No to super, prawda? Ja sobie pomyślałem sobie, że to będzie to, że już ta piąta, ostatnia sesja, no bo niestety więcej się nie dało zrobić przez te różne perturbacje, no będzie w ogóle rekordowa, tak? Ale już pomyślałem sobie, no wiadomo, końcówka, ja w samej końcówce to tak też, bo to godzina aż po 16, 16:30 od rana, od 7 człowiek na torze. No więc mówię, dobra, jakoś pojadę, zobaczymy. No i byłem w mojej grupie, byłem trzeci albo czwarty za takimi szybkimi dosyć autami, szybszymi ode mnie w tego dnia. No to się podłączyłem pod tych moich, pod tą pierwszą dwójkę czy trójkę. I co? I strzeliłem sobie w kolano. Generalnie źle obliczyłem. Za blisko byłem na kółku rozgrzewkowym. Za blisko byłem zawodnika z przodu. Ten zawodnik też był za blisko następnego zawodnika. Tamten coś nie domagał, coś mu nie pykło i prawda, zwolnił całą naszą trójkę i dupa za przeproszeniem, bo no nie poprawiłem czasu, wręcz dużo gorzej, 1:49 coś tam, jeden chyba i tak to wyglądało, ale w ogóle po tej czwartej sesji to byłem pierwszy w ogóle z dalekiej tej odległej lokaty wpadłem na pierwsze miejsce w generalce u siebie, więc mówię super, to piątą jeszcze to zapieczętuję, nie wiem jak to powiedzieć, prawda, no wiadomo o co chodzi. No tutaj właśnie bardzo chciałem i się okazało, że niestety pech, to znaczy no pech chciał, że jakby tak wyszło, ale generalnie moja wina, bo ja powinienem zachować większy dystans i przed wyjściem na prostą i tyle, bo to już właściwie pod koniec pierwszej szybkiego kółka dogoniłem tą dwójkę. Nie było właściwie co myślałem sobie, dobra, idziemy wszyscy razem, trzecie kółko szybkie, może drugie szybkie kółko, może tam generalnie wszyscy pojadą ostrzej, bo już się, że tak powiem, no co zrobić, tak? I nie chciałem stracić jednakże rozgrzanych opon.
Więc nie chciałem zwalniać za bardzo. No i poszło, prawda, dałem, cały czas za nimi właściwie jechałem, cały czas blisko, zderzak w zderzak i generalnie nic się nie dało. Potem myślałem sobie, że po tej trzeciej, w trzecim kółku zwolnię, prawda, zrobię sobie odstęp, no ale co się stało, to zrobiłem sobie odstęp, to zrobiłem wolne kółko, takie chłodzące, zrobiłem sobie odstęp, to wpadłem na inne samochody, które już, że tak powiem, skończyły te swoje szybkie kółka i robili kółka chłodzące, a ja byłem na szybkim kółku, więc wpadłem od razu na trzecim zakręcie na 3, 2, 3 samochody, które no nie wiem, no prawda, <laughs> albo mnie nie widziały, albo generalnie zdążyły mi zjechać, albo coś tam, prawda, i zaczęło się bardzo niebezpiecznie. No i co, potem pomyślałem sobie, że jeszcze jest jakaś tam szansa, cień szansy i popełniłem błąd. W ostatnim piątym chyba, na ostatnim piątym kółku miałem już bardzo fajny feeling generalnie i tutaj szło bardzo dobrze, ale przy tam, nie wiem, chyba akurat jeżeli chodzi o Tor Poznań, to były dęby. Za późno wszedłem w zakręt, tak się nazywa dęby, tak się nazywa to miejsce oczywiście, ten jakby sekcja na torze dęby, prawda, dwa szybkie zakręty, pierwszy prawy, drugi lewy, pierwszy prawy 150 na budziku, drugi 130, no i ten pierwszy 150 mniej więcej miałem, no i zagapiłem się po prostu, spojrzałem nie tam, gdzie trzeba, spojrzałem w miejsce, gdzie powinienem skręcić, zamiast w miejsce, gdzie mam jechać, czyli powinienem spojrzeć w apex, czyli w szczyt zakrętu, do którego zmierzam, natomiast spojrzałem w moment ze skrętu, w ogóle nie wiem, co się stało, po prostu kompletnie zwariowałem, tak? No i już było po ptakach, musiałem odpuścić, także skończyło się słabo. No i generalnie straciłem pierwsze miejsce, wpadłem na drugie, kolega mnie wyprzedził, który był za mną, no i tak to się stało, że jestem drugi, że drugi, ale w ogóle to jest bardzo ważne, jeżeli jeździcie po torze, jeżeli ktokolwiek jeździ właśnie próbuje zrobić sobie szybkie kółko, musi się przygotować do tego, musi mieć odstęp zawsze od poprzedzającego pojazdu po to, żeby właśnie nie wpaść na niego gdzieś tam w trakcie swojego szybkiego okrążenia. No i właściwie to wszystkie do tej pory sesje nie miałem z tym problemu, natomiast na koniec po prostu Pomyślałem sobie, że właśnie się podłączę, podczepię się pod lepszych, okazali się słabsi, to ja byłem lepszy i szybszy, no niestety po prostu tak się skończyło, jak się skończyło. No dobra, super, dziękuję za uwagę. Myślę, że materiał na przyszłość i może dla kogoś ciekawy. Pozdrawiam.